Witajcie kochani na szlaku zakupowym. Dzisiaj wydaliśmy, zacznę od końca, 60 parę euro na te zakupy. Pojechaliśmy po godzinie 18, bo byłam pewna, że warzywa i owoce fajne pokupuję w netto minus 50%. I wiecie co? Nic nie było minus 50%. Także niestety, że tak powiem, troszeczkę tam rzeczy minimalnie kupiliśmy w netto, a resztę tradycyjnie w normie. Udało mi się 3 ostatnie opakowania marokańskich pomidorów, bo już zaczęły być z Niederlanden. <laughs> Ja nie znoszę z Niederlanden, bo tam wszystko na chemii hodowane jest, więc po prostu no nie lubię, staram się nie kupować nic z Niederlanden. I co? Dzisiaj u nas jest zima, cały dzień sypie śnieg i to takie fest śnieżyce są, to nie są zabawy i szkolenia. Wczoraj totalnym grad sypał, bielusieńkie jezdnie w moment były. Mimo że mam jeszcze opony zimowe, no to powoli jechałam, bo mówię, kurde, zaraz mi szybę wybije, tak waliło w szybę. No ale na szczęście się nic nie stało. Także po 3 tygodniach ponad 20 stopni słońca i Sahary tego pyłu mamy <laughs> powrót zimy. Zobaczymy na jak długo. Podobno jeszcze cały ten tydzień tak w okolicy 0 stopni mamy mieć. Okej, to nie zanudzam Was. Aha, najbliższy jeszcze, kochani moi, live. Już podglądam na kalendarzu. To będzie 5 maja. I tutaj padła propozycja, żebym powiedziała, w jaki sposób kupujemy nieruchomość w Niemczech, czyli dom bądź mieszkanie. Myśmy kupili prawie 6 lat temu, no 6, w maju będzie 5 lat temu i 11 miesięcy, więc kupiliśmy dom, więc to nie jest tak daleko. Myślę, że niewiele się tam pozmieniało. To bym ten temat poruszyła. I na następnego live'a czerwcowego przygotowuję sobie temat bardzo, że tak powiem, przez Polaków kochany, uwielbiany, na temat pracy firmy Jugendamt. Tyle się mówi, tyle się czyta, tyle się słyszy. Jak to niedobrze stoją w szpitalach, Polki rodzą dzieci, od razu mają zabierane dzieci w szpitalu, ewentualnie jak tylko gdzieś polska rodzina, porządna rodzina polska zamieszka, od razu dzieci im zabierają. No, tak się dzieje u porządnych ludzi. Także ja jestem chyba <laughs> nieporządna, bo nam nie zabrali dzieci. I jeszcze taka jedna krótka aktualizacja. Na ostatnim live'ie mówiłam Wam, że mąż i syn pewnie za rok albo i dłużej dostaną obywatelstwo. Otóż jutro idą i odbierają obywatelstwo. Już bardzo szybko <laughs> ich załatwiono. Następnego dnia po live'ie właśnie przyszedł list zapraszający na jutro po odbiór obywatelstwa.
Także będę miała 3 Niemców w domu, ja jedna Polka <laughs> się utrzymam, ale już mam nadzieję, że niedługo, znaczy niedługo, zanim mi przyznają, to pewnie znowu kolejny rok minie, zobaczymy. To będę Was na bieżąco informować. Jeszcze nie złożyłam, złożę pewnie w czerwcu dokumenty, maju, zobaczę, kiedy najpierw muszę iść i pobrać to wszystko. Dobra, to tyle a propos aktualizacji. Przechodzimy do naszych wspaniałych zakupów dzisiejszych. I co, nie chwalę się. Oczywiście, że się <laughs> chwalę, co kupiłam. Jakie ohydne rzeczy, jakie napromieniowane na pestycydach, które pestycydów nie widziały. I tu Wam pokażę, co kupiłam, a tak naprawdę to chodzi o to, żebyście widzieli, znaczy pokazuję Wam ceny, jakie są w Niemczech ceny, tak? Coś kupiłam w Netto 6 sztuk po 1,99. Aha, to wodę już dla syna kupiłam i za to jest kaucja naliczona po 25 centów za butelkę, czyli euro 50 kaucji. Następnie coś znowu kupiłam za 6,79. Strasznie źle widzę na tym niebieskim. Coś 1 kilogram kupiłam. Zaraz będę szukać. A, ten twaróg taki turecki 6,79. Często go kupuję z normy, ale powiem Wam uczciwie, szczerze, on jest w Netto najlepszy. Rzadko bywam ostatnio w Netto, także jak mi się uda być w Netto, to kupuję w Netto. I jeszcze coś kupiliśmy tutaj. 230 ml to pewnie jest shake amerykański za 65 centów. I dalej będziemy zaraz analizować. To jest woda taka zielona, nasz syn ją uwielbia. Tu jest chyba pół litra, dokładnie pół litra. A propos, to mi się bardzo pić chce. Pół litra wody. Tam jest niby mnóstwo witamin, wszystkiego. To jest teraz bardzo reklamowane, więc na 13-latka to działa. Ale, że tak powiem, skoro chce, no to ma. I powiem Wam, że musi być rzeczywiście ta zielona najlepsza, bo ciężko jest kupić ją. Nie ma w sklepach. Tu była dzisiaj, no więc ją wzięliśmy. To jest shake amerykański, mleczny też syn lubi, ale ostatnio tak jednego lubi sobie wypić, więcej nie lubi, żeby było w domu. No to mu nie kupujemy. I ser. Kilogram sera to jest taki twaróg, 55% tłuszczu. I on jest coś podobnego, ale no nie zupełnie jak ten grecki feta. Jest bardziej jak polski twaróg wsadzony do solanki.
I są fajne takie beczułki, wyjmuje się. Zaraz wiecie co, pójdę, zobaczę. Kilo 50, półtora kilo jest z solanką, a kilogram samego twarogu. Pójdę, zobaczę, może mam otwarty ten z Normy, bo jeszcze mam w domu. To Wam pokażę, jak to wygląda w środku. Dokładnie, słuchajcie, mam w domu. O, teraz jest ostrość złapana, ponieważ u nas dużo tego idzie, to jest z Normy. One są takie, aha, z Normy to nie jest takie, bo te z netto to jeszcze są takie o fajne, jak takie od beczułek. Całe one są takie. Chociaż tutaj też trochę widać. No i teraz <laughs> mi nie zejdzie. I on jest 55%, jest tłuściutki. U nas dużo idzie, bo się takich dużo sałat robi typu greckich. Ja tutaj kupiłam tą wędlinę najtańszą, będę robić. Patrzę, że to jest takie same opakowanie, to może jednak ja też ostatnio wzięłam w Netto. Kurczę. Wiecie co? Już zgłupiałam. Kiedyś były inne, a teraz Katar. <laughs> A teraz jest takie samo opakowanie. Czyli to musi być teraz ten sam producent, kiedyś były inne, no. Albo wzięłam dwa z Netto, już nie wiem, nie pamiętam i nie będę mówić. Wzięłam też taką tą najtańszą wędlinę. Będziemy robić sałatkę tą bawarską na upały. Podobno pani Gessler ją robi w Polsce jako szwajcarską. Tylko podobno dodaje ogórki kiszone. To od razu Wam powiem, że ani Szwajcarzy, ani Bawarczycy, ani Austriacy nie znają ogórków kiszonych. Oni dają zwykłe korniszony. Ogórki kiszone znają tylko wschodnie Niemcy. No, to takie sprostowanie. Kiedyś ją zrobiłam i tam wrzuciłam, ale chyba ponieważ idą ciepłe dni, ona jest idealna na upały, to ja ją wrzucę na ten drugi kanał tam na nowo. Ale to jeszcze Wam powiem, na razie nie. <laughs> Jak się zacznie cieplej, za jakieś 2-3 tygodnie ją wrzucę. I teraz podglądam, słuchajcie kochani, poza kamerką, że kupiłam właśnie tą Schinkenwurst, po 200 gramów kosztuje 99 centów i tą łososiową obsypaną chyba krojta albo dillem, czyli ziołami <laughs> albo koperkiem. O, zaraz zobaczymy, czy ona jest obsypana. Myślę, że troszkę zobaczycie. Widzieliście, to Wam popsułam. No psuję jestem. O, jest. I za to wszystko 28,83 i oczywiście odliczamy euro 50 kaucję, bo kaucję będziemy mieć zwróconą. Także 27,33. I kochani moi, to jest ta wędlina, bo jest 150 gramów. Jest niby, że w Buchenholz, czyli to jest takie hard Buchenholz, bardzo fajne. Buk to jest chyba po polsku. 150 gramów. I ono jest smaczne z Hofmaya. I co? I a propos terminów do spożycia, jak widzicie, jest bardzo krótki termin, 17.05. Więc to nie jest nawet miesiąc. Podejrzewam, że niedawno była zapakowana. A propos, ktoś kiedyś pisał, że 2 lata mają termin niemieckie wędliny. To od razu prostuję, że tak nie jest. Jest bardzo krótki termin. Nabiał to około 2 tygodnie i już od razu mówią dziękujemy. Bardzo, bardzo krótkie tu są terminy. Tu się nie spotka dwuletniego terminu. Schinkenwurst to jest taka na najgorszej rasy wędlina, ale właśnie na tą sałatkę ona się nadaje, słuchajcie. I w Polsce to ja bym proponowała z mortadelli robić. Ona nie smakuje jak mortadella, ale to jest mortadela. W Polsce jest przez jedno L, nie mylimy z włoską. Macie tutaj też do 7.05 jeszcze krótsza data przydatności jest. Dzisiaj świeżo kupione. Ale właśnie z takich najtańszych wędlin się ją robi i ona bardzo fajnie smakuje. I to mamy załatwione zakupy z Netto. Jak widzicie, nic nie było 50%. I teraz przechodzimy do zakupów z Normy. Trochę mi się sponiewierał, wyleciał na pierwszy rachunek. Trochę się zamoczył na tym śniegu, no ale jakoś się udało go uratować. 2 razy rzodkiewki po 59 centów, bardzo ładne. No i trzeba było doliczyć siatkę za 1 cent do tego. Iceberg salad, czyli lodowa sałata. 99 centów, bardzo ładna główka. I szparagi fioletowe, znaczy białe, ja <laughs> wzięłam białe fiolet, no. Normalna cena 4,59 minus 2,09. Ja zapłaciłam 2,50 w promocji. Było jeszcze jedno opakowanie, ale nie było ładne, więc go nie wzięłam. Zaraz będę gotować i będziemy jeść szparagi. To jest za pół kilo. Generalnie w tej chwili, ponieważ to jest początek sezonu, aczkolwiek już on trwa ze 3 tygodnie, szparagi u nas są po 8-10 euro za kilogram. Dobre szparagi, to są niemieckie szparagi. I kupiliśmy jeszcze pierś z kurczaka, ten Minutenschnitzel, to taka już jest specjalnie pocięta, 6,99, 7 euro za 800 gramów. Szparagi bardzo ładne też, słuchajcie, w przecenie. Mówię, no fajnie jeździć tak po południu wieczorkiem. Zobaczcie, bardzo ładne szparagi. To jest z tej dobrej klasy, bardzo długie są, bardzo takie, no ekstra są. No co ja wam dużo będę mówić. <laughs> Nie będę wam mówić. Będą smaczne na pewno. Mamy tutaj, to jest, o widzicie, tak porozkrawane ten Minutenschnitzel. 800 gramów za 5, za 7 euro. Patrzyłam, że coś gdzieś jest więcej napisane, ale nie za dużo jest. Jakiś tam instytut za kwalitet odpowiada i tyle tylko się doczytałam. <laughs> Rzodkieweczki mamy tutaj dwa pęczki. One, ja oberwałam te, wiecie co, nie będę tego wozić do domu, tego zielonego, bo one są duże tutaj, te pęczki, ale mi się porozsypywały, o, bo oberwałam. Ale no ładne są, twardziutkie, eleganckie, będą smaczne. Niestety ogórki były tylko z Niderlandów, dlatego nie wzięłam, no bo nie będę brała. I iceberg salad, zobaczcie, bardzo duża, bardzo ładna, świeżutka, ślicznie pachnąca. Za 99 centów. O, tak, żeby ją było dobrze widać. Opłaciło się. Nie jest taka zbita, ona jest taka młodziutka w miarę, więc nie jest zbita. Te zbite to są takie starsze. I co my tam następnego kupiliśmy? Kochani moi, w rabacie wzięłam. A wzięłam dwa razy łososia.
Ja tu zaraz Wam pokażę. Po 4,79, ale jest minus 20%, także 9,58 minus prawie 2 euro, także 7,50 zapłaciłam i tam jest chyba 150 gramów, także 300 gramów za 7,50 łososia też z koperkiem. Ja już go kiedyś kupowałam w normie, on jest bardzo pyszny. I po 1,15 są z Maroka pomidory tylko po 1,15. Tam oczywiście nie ma kilograma, chyba jest 600 gramów, zaraz zobaczymy z Maroko. To wzięłam wszystkie trzy. Generalnie u nas są w tej chwili bardzo tanie pomidory. W Netto dzisiaj były po 1 chyba 15 za kilogram, ale z Niderlanden. <laughs> Także nie dla mnie. Ayran wzięłam dwie sztuki, po 88 centów był. Ayran, pfand się nalicza, ja pierdziulę. Kiedyś nie było za ajrana pfandu, teraz jest, proszę bardzo. No nieźle. Jak to dobrze, że ja prowadzę, nagrywam filmiki. Słuchajcie, zawsze wyrzucałam, bo nigdy nie było kaucji zwrotnej za ajrana. Mam teraz go i szukam, szukam. Jest znaczek zwrotności, proszę bardzo, widzicie? Jak jest taki znaczek na butelkach, na puszkach, na słoikach, nawet z jogurtem czy z czymkolwiek innym, to znaczy, że jest kaucja naliczana. Proszę bardzo. A to się zdziwiłam. I ayran, no to jest chyba już w Polsce znany. Jak ja wyjeżdżałam, to go nie było. To jest taki turecki napój, jogurt z wodą, z solą. Na kaca podobno <laughs> bardzo dobry. I co ja? I tego łososia za 7 coś po przecenie. Słuchajcie, piękny ten łosoś. Tak, 150 gramów jest. Nie wiem, czy go widzicie, ale chyba dobrze widzicie. O, jaki piękny. Cudny jest ten łosoś. I on bardzo jest smaczny. Tam, że cudny, to cudny, ale on jest bardzo smaczny jeszcze. Ale się zaskoczyłam tym ajranem. Co tu mamy dalej? Co tu mamy dalej z zakupów? Coś próbuję podejrzeć. Original Bergkäse. Aha, bo do tej sałatki właśnie bawarskiej, takiej no z wędliniarskiej kupiłam Bergkäse też, bo dodaję i Bergkäse i ten turecki albo feta. To Bergkäse mamy po 2,89 i to jest ten twardy. Pepperoni 1,99 w słoiku, to bardzo tanio. Nie kupiłam jeszcze takiej, pierwszy raz zobaczymy, ona podobno nie jest ta ostra.
I 3 razy bacon chips po 1,19. I za to wszystko 40 euro i 39 centów. Aha, bo ja sobie czytam poza kadrem, a wy pewnie nie widzieliście, no to teraz żebyście sobie mogli luknąć. Bergkäse. Gdzie my mamy Bergkäse? Jeszcze pomidorów wam nie pokazałam. Zaraz pokażę. Teraz <laughs> doszłam, że jeszcze pomidory. Bergkäse austriacki bodajże on jest. Tak, z Salzburger Land. Ja go kupuję w normie. On jest bardzo smaczny, bardzo twardy i bardzo mi smakuje. Jest 250 gramów w tej cenie. I to jest kawałek, bo ja sobie go pokroję w kostkę. Pomidory, żeby nie było, że was oszukałam, to są z Maroko. Teraz dobrze. To są takie w Polsce limo czy lima się nazywały, podłużne, ale ostatnio też jak kupiłam z Maroko, to jest chyba 500 gramów. Tak, 500 gramów. To one były okrągłe, a te są podłużne, ale są bardzo słodziutkie te z Maroko pomidory, muszę wam powiedzieć, że po prostu wybitnie pyszne. I tą paprykę też taka zobaczyłam, że ładna, ja kupowałam z Netto też chyba euro 19 czy euro 90, już nawet nie pamiętam. Bardzo mi smakowała i wzięłam, ta jest z Lombardii niby, czyli jak gdyby z Włoch. No zobaczymy, czy będzie smaczna. Pepperoni. Tak to się przedstawia. A musli jeszcze, słuchajcie, przecież kupiłam. I co to musli nie było? Na tym rachunku przeoczyłam. Oj, no widzicie. Słuchajcie, nie ma musli, nie ma <laughs> naliczonego musli. No to za to wszystko, co mnie nie naliczali, to teraz mi się odbiło to. Nie naliczyli mi musli, no trudno. No to nie będzie musli. Dokładnie. Ale ono kosztowało 2 coś. Wzięłam sobie musli do ajranów, do jogurtów, do takich rzeczy, bo muszę się trochę odchudzić podobno, ale się na tym nie odchudzę. Zobaczymy. Tak chcę troszeczkę inaczej zacząć jeść. Ono 2,89, a to o ja je w Netto kupiłam, przepraszam. A w normie widziałam, że są dużo, dużo tańsze. No ale to w Netto też mi nie naliczyli tego musli. No trudno. Nie będę teraz wracać i prosić, żeby mi nabili. Nieraz mnie oszukiwali, <laughs> nabijali coś źle. To teraz, że tak powiem, nie ma nabitego.
Jeszcze przeglądam, czy musli jest nabite, ale nie jest. Jest nabite 2,99. A bo to jest ten rachunek, który jest taki kiepski. Raz, dwa, trzecia, czwarta chyba pozycja. 2,99 za pół kilograma, a właśnie w normie jest ono tańsze musli. Także tak się przedstawiają ceny takich bardzo podstawowych produktów w Niemczech. Ja jeszcze tam cały czas mam wrzucić Wam filmik <laughs> z tego, jeżeli jeszcze jest na telefonie, <laughs> jeżeli go jeszcze nie usunęłam, już nie usunęłam. Mam wrzucić filmik z ostatniej wizyty w Schlachthofie, ponieważ teraz jest ohydna pogoda, to ja jutro bym to zrobiła, jak mam na telefonie, to zrobię w niedzielę, tego wtorek, środa może puszczę. Środa, czwartek, napiszcie mi w komentarzach, który dzień Wam puścić, jaki macie taki dzień tygodnia, że już sobie YouTube'a oglądacie i chętnie obejrzycie to, co ja kupiłam i w jakich cenach. Trzymajcie się, kochani, zdrowo i ciepło. Życzę Wam, żebyście mieli już ciepełko. Słoneczko piękne, piękną wiosnę, bo u nas wszystko kwitnie, u nas już właściwie przekwita, już wszystkie drzewa owocowe kwitną. Nie ma kompletnie pszczół, nie ma co zapylać te kwiaty. Zobaczymy, czy to będą owoce, czy nie będą. Może w innej części Niemiec będą, u nas raczej chyba nie będą. Do usłyszenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!